Cześć, witajcie. Z tej strony Xdyl, a to jest Medal of Honor Warfighter i tryb multiplayer. Zagramy sobie dzisiaj w roli kaemisty. Z oddziału oczywiście naszego polskiego rodzimego Gromu. Zaczynamy. Kamo, które widzicie, to jest to kamo, o którym mówiłem w poprzednim let's playu z multiplayera. Jest to kamo nosi nazwę Somalia. Jest dostępne do odblokowania po obejrzeniu trailera. O jasny gwint, z tyłu dostaliśmy. Dobra. To tak na dobry początek, na rozgrzewkę. Kaemista. Klasa kaemisty. No, generalnie będziemy starali się grać bardziej na uboczu. Bo wiadomo. Cholera. Generalnie tą klasą no nie za bardzo można grać w zwarciu, tam gdzie walka wre na dobre. Ponieważ ta klasa charakteryzuje się słabą mobilnością. Słabą mobilnością. No i po prostu nie można uciec szybko z miejsca akcji, nie można się szybko skryć. Wiadomo, o co chodzi. Oczywiście jakby ktoś się uparł, to można wbijać się ostro na chama w samo centrum akcji, ale to jednak to nie jest to samo co szturmowcem i komandosem. A poza tym przeładowywanie, tak jak widzieliście, bardzo długo trwa w porównaniu do innych klas. No i odblokowaliśmy właśnie akcję wsparcia dostępną dla kaemisty. Pierwszą z tych akcji wsparcia, jeżeli chodzi o stronę aktywną, to jest Black Hawk. Wtedy, jeżeli zamówimy Black Hawka, wtedy nasi kompanowie z drużyny będą mogli się respić z Black Hawka, będzie desant po prostu. A my będziemy mogli sobie postrzelać trochę z działka. Zaraz wam pokażę. Wzywamy Black Hawka. No i desant rozpoczęty. O tak, oni już wiedzieli, że zaraz będę strzelał stamtąd z działka i ściągnął nas koleś ze snajperką. Snajper.
Generalnie to jest... Dostał. Był podkreślony na czerwono, zaznaczony. To nam ułatwiło sprawę. No i ściągnęliśmy gościa. No ale teraz my dostaliśmy znowu. Tak w kółko Macieja będziemy próbować, może nam się uda ustrzelić. To jest takie niewdzięczne miejsce, jeżeli chodzi o strzelanie z działka. Bo tu jesteśmy generalnie na bardzo dobrym widoku. Każdy ma nas jak na dłoni i może nas zabijać. Parę już nam się udało strzelić, jak widzicie. Jest błąd, bóg, bo w ogóle nie słychać tego, jak strzelamy z tego działka. Jedynie efekty naszego strzelania, o takie wzium wzium, no nie? No to właśnie jest jeden z błędów, który musi zostać naprawiony. Miejmy nadzieję, że to niedługo nastąpi. Dobra, powoli do przodu. Trzeba by się było gdzieś usadowić i troszkę ponaginać. Wykorzystać ten dwójnóg, który mamy do dyspozycji. O. Nie wiem. Gdzieś tutaj może. O! MK-19. Jest to druga z akcji wsparcia dla kaemisty. Koleś sobie stawia takie działko i można potem strzelać do niego. Nie tylko on może. Inni też mogą. Nie, tutaj lepiej nie. Jakoś nie widzę tego. Trochę w złym miejscu postawię to działko. Tylko asysta. Kupa. Rozłożyliśmy się, poczekamy, może zaraz coś tutaj wpadnie nam pod celownik. Jeszcze raz. Myślałem, że to wróg biegnie.
No na razie czysto. Dobrze. O, koniec. Szybko poszło w sumie. Nie spodziewałem się, że tak szybko wygramy.
Über 5000 Punkte. Der hat 36, 2.
Tutaj sobie wyciszę tego Niemca.
Ja, aber 5536, 2.
Podsumowanie, oznaczenia, ale to za chwilę. Dobra. Co my tu mamy? Pułkownik 5. Pułkownik 5. Zaraz się okaże, czy po tej rundzie zdobyliśmy. Tak jest. Jesteśmy pułkownikiem numer 5. Tych pułkowników jest 10. Potem wchodzą od rangi generalskie. No i co jeszcze? Żetony nam wpadły. Pamiętajcie o tym, żeby wydawać żetony na bieżąco na Battlelogu. Wtedy wspomagacie swój własny kraj. No w naszym przypadku Polskę. Chodzi o to, żeby regularnie wydawać te żetony. Jeżeli codziennie będziecie wydawać żetony przez 7 dni, z każdym kolejnym dniem tak jakby no, bonus z tych żetonów będzie coraz większy i na ostatni dzień będzie wynosił siedmiokrotność. Czyli jeżeli zdobycie 7 żetonów i będziecie chcieli je wydać, to tak jakbyście mieli 70 żetonów. Wtedy na konto Polski trafi 70 punktów. Kolejna mapa, Basilan po tajfunie. Zobaczymy, jak tam pójdzie teraz. Może też jakiś Black Hawk.
Palec na spuście.
Tutaj sobie pobiegniemy. Zobaczymy. Oni gdzieś tam się respią. Dostał. To, co jest bardzo dobre w tej klasie, to po prostu to, że wszystkie bronie mają zajebistą moc. No i pojemność magazynka jest ogromna, ponad 100 naboi.
Ach, już teraz się nie udało. Komando z jego MK. Z MP7. Bardzo szybko strzelna broń. No i nas zgarnął, był szybszy. Dobra, idziemy dalej. Zrespiliśmy się na partnerze. Tutaj gdzieś będzie, zaraz wyjdzie jakiś... Zza winkla, wyjdzie czy nie wyjdzie? Wyszedł. A! Kogo on strzela? Gdzie, gdzie? Aj, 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 aj. Dobra, odwrót taktyczny. Nasz partner zginął. Tu będzie jeden. Kurwa, dwóch ich było, nie wiedziałem, do kogo strzelać. Właśnie, najlepiej chodzić z dwójkami. Ja się teraz z tą swoją bronią nie nadążam za tym gościem. Radaru nie ma. Mini granaty V40. Właśnie, dostał jeden. A był jeszcze drugi, ale drugi nie dostał. Nie wiem, może już od kogoś innego zgarnął. Otwarta przestrzeń, szybko musimy przebiec, schować się. Już jesteśmy w miarę bezpieczni. Kurwa. Tutaj pobiegniemy.
Bezzałogowiec w powietrzu, oznaczam wroga.
Trochę na uboczu mapy jesteśmy. Giń. Kurwa, nie, w sumie niepotrzebnie przeładowuję. Dobra, Black Hawk. Dobrze, przerwało przeładowywanie. Wyjdzie tutaj zaraz jakiś, czy nie wyjdzie?
Przygotujcie się, zaraz was przerzucimy.
Pewnie zaraz jakiś snajper nas ściągnie, bo się przygotowuje. Przygotuje się i po prostu <clears throat> będzie wiedział, kiedy ma strzelać. Dobra, zgarnął jeden. Nadal jest ten bug, ten błąd z dźwiękiem. To jest niewątpliwie duży minus. Na razie czysto, spokój.
Ja, so, das war mal ein kleiner Einblick in ein Team Deathmatch.
No i koniec rundy. Szkoda. Wielka szkoda.
Jetzt wird noch das Sieger-Fire-Team gekürt. Ja, wie ihr seht, zu zweit nicht die Bestleistung.
Kleine, kleine. Tutaj jakiś Niemiec nawija. Zaraz go wyciszymy.
Aber das werde ich auch noch hinkriegen. Naja, beim ersten Mal immer etwas
Tak właśnie, już wyciszyliśmy gościa. Sobie, nie wiem, może też nagrywa coś na YouTube albo gdzieś, bo tak nawijał, komentował. Nie wiem. Jeszcze jedną rundkę sobie rozegramy.
Ouais, non.
Również w tym samym trybie gry, jakim jest Team Deathmatch. Przypominam, że chodzi o to, żeby zabić 75 wrogów szybciej niż to zrobi drużyna przeciwna. Pół minuty zostało. Jeszcze słówko o tych żetonach. Przy wykorzystywaniu żetonów wykorzystujemy również nieodebrane punkty doświadczenia, co oczywiście odbija się na tym, że mamy ich więcej. No i nasza postać szybciej się rozwija. Tutaj akurat widać, że przy 34 nieodebranych żetonach mamy do wykorzystania 1500 punktów doświadczenia. To jest nawet dosyć dużo. 3 baretki. Czyli tak mniej więcej statystycznie rzecz biorąc jest to jedna runda, jeżeli chodzi o baretki, bo mniej więcej 3 baretki, przynajmniej ja tak zgarniam po jednej rundzie. No tak, nie no, naprawdę warto to wykorzystywać, warto wspomagać kraj, warto się rozwijać w tej grze. No, wyjdzie tutaj jakiś czy nie do okienka?
Nie no, nie damy rady. Nie, nie. Za duży odrzut, bez sensu trochę. Ta. Z tyłu. Saper. Partner w niebezpieczeństwie, wybieramy odwrót taktyczny. Zbiegniemy sobie na dół. O! Dostał. Jak miło. Ktoś obronił dupę nam. Dobrze. Yeah! Po nim. Cisza. Cisza jest. Chodźcie, chodźcie. Jeszcze chwilę tutaj będziemy tacy skampieni. Nie ma co długo przesiadywać w jednym miejscu, bo ten system sekcji ogniowej oraz podkreślanie gracza, który zabił, w dobry sposób eliminuje kamperów. O kurwa, ale jebło. Chyba walnąłem w jakąś beczkę z paliwem. Albo z jakimś gazem. Dobra, przeładujemy. Uleczyliśmy się właśnie u swojego partnera. Teraz jest chwila spokoju, możemy w ciszy przeładować broń. Właśnie to zrobiliśmy, idziemy dalej do przodu. Tutaj zaraz wybiegną panowie, widzę na radarze. Albo i nie. Granaty. Ha, jaki parkurowiec normalnie. Chodź ta, chodź ta.
Dzięki!
Trzymaj, brachu.
Kurwa mać, granat!
Ja pieprzę. Zabiłem się sam granatem. Ale przynajmniej drugi dostał. Przynajmniej wróg jakiś dostał też. Tym jednym z tych trzech granatów, które mamy, które wykorzystujemy podczas jednego rzutu.
Oni tam są. Jeden na dwie. Ja pierdolę. Porażka. Generalnie to słabo, słabo. Jednak nie jestem doświadczony, jeżeli chodzi o tą klasę. Przynajmniej no malutko czasu spędziłem. Nie, że się usprawiedliwiam. <laughs> Tylko tak po prostu mówię. Informuję, uprzedzam. Też w sumie na uprzedzenie to już za późno, bo powoli się kończy dzisiejszy let's play. Bo jeszcze tylko 5 wrogów brakuje. Już 4. No i dostali. Wygraliśmy. No i tym samym kończę dzisiejszy let's play z Medal of Honor Warfighter z trybu multiplayer, gdzie graliśmy klasą kaemisty. Ja jestem Gzdyl, trzymajcie się, cześć.